Carnotaurus to rodzaj dużego i zaawansowanego teropoda z kladu Abelisauridae, który żył w późnej kredzie na terenach dzisiejszej Argentyny. Był jednym z ostatnich przedstawicieli swojej rodziny. Można powiedzieć, że jest najpopularniejszym taksonem Abelisauridae. Nazwa Carnotaurus oznacza mięsożerny byk i pochodzi od łacińskich słów carno, czyli mięso, i taurus oznaczające byk. Epitet gatunkowy sastrei nadano na cześć Angela Sastre, właściciela gruntu, na którym odnaleziono szczątki formacji La Colonia w Patagonii. Opis gatunku Carnotaurus sastrei został opublikowany w 1985 roku przez paleontologa José Fernando Bonaparte. Holotyp o numerze MACN CH894 to dość kompletny, artykułowany szkielet, w którym brakuje tylko części kończyn przednich i tylnych oraz większości kręgów ogonowych. Ciekawym odkryciem jest natomiast to, że zachowały się odciski skóry Carnotaurus. Łuskowata skóra tego abelizaura jest najlepiej zachowaną ze wszystkich teropodów i jedynym znanym przykładem tej formy powłoki znanej poza Tetanure. Skóra jest zachowana w okolicy barku, klatki piersiowej, ogona i prawdopodobnie szyi i składa się ze średnich i dużych o średnicy od 20 do 65 mm stożkowatych łusek. Szczegółowo zbadane zostały kręgi szyjne Carnotaurus i porównane z innym przedstawicielem Abelisauridae Majungasaurus, który też pochodzi z późnej kredy z piętra Maastrichtu. Między tymi dwoma rodzajami zaobserwowano znaczące różnice w morfologii kręgów szyjnych, zwłaszcza w kształcie i rozwoju kolców nerwowych. Różnice te wykazały, że szyja Carnotaurus jest znacznie mocniejsza niż u Majungasaurus. Może to być związane z ewolucją kladu w stosunku do czasu dywergencji, odkąd te rodzaje miały wspólnego przodka. Przeprowadzono trójwymiarowe analizy elementów czaszki tego rogatego teropoda, aby ocenić, jak zachowałaby się ona mechanicznie podczas gryzienia i uderzania czołowo. Technika ta okazała się skutecznym narzędziem umożliwiającym lepsze zrozumienie funkcjonalnej morfologii czaszki Carnotaurus. Analizy wykazały, że mięśnie zamykające szczęki odegrały kluczową rolę podczas gryzienia. Analizy sił pokazują, że ten dinozaur miał stosunkowo słaby zgryz, który napędzany był mięśniami. Badania dowiodły, że czaszka mogła wytrzymać uderzenia zębów z dużą prędkością ugryzienia, ale nie mogła wytrzymać silnych, szybkich uderzeń czołowych podczas agonistycznych spotkań. Morfologia wewnątrzczaszkowa została przeprowadzona za pomocą rentgenowskiej tomografii komputerowej. Skany CT dostarczyły informacji, które pozwoliły na pierwszą rekonstrukcję mózgu, ucha wewnętrznego i puszki mózgowej tego południowoamerykańskiego teropoda.
Badania potwierdziły, że abelizaury mają wspólną ogólną budowę mózgu i ucha wewnętrznego. Jednak niektóre cechy, takie jak na przykład wysokość zatok grzbietowych, wydają się charakteryzować tylko południowoamerykańskie abelizaury. Co więcej, ostrość węchu Carnotaurus przypomina tą, jaką zaobserwowano u innych abelizaurów, np. Viavenator, sugerując, że zmysł węchu odgrywał ważną rolę. Niektóre cechy wewnątrzczaszkowe mogą również sugerować szczególne zdolności węchowe w porównaniu z innymi abelizaurami. Carnotaurus sastrei to abelizaur, który ma bardzo zredukowane, ale mocne kończyny przednie. Ręka ma kilka wspólnych cech z ręką Aucasaurus i Majungasaurus, ale ręce tych ostatnich rodzajów również wykazują autapomorfię, czyli cechę występującą tylko w jednej grupie filogenetycznej, co wskazuje, że różnorodność struktury dłoni abelizaurów jest podobna do różnorodności wypukłości czaszki tych dinozaurów. Formacja La Colonia, gdzie odkryto Carnotaurus sastrei, jest odsłonięta na południowym zboczu Masywu Północnego Patagonii. W późnej kredzie panował tam sezonowy klimat z okresami suchymi i wilgotnymi. Carnotaurus jest ostatnim znanym południowoamerykańskim abelizaurem. W późnej kredzie Ameryka Południowa była już odizolowana od Afryki i Ameryki Północnej. Oprócz skamieniałości tego dinozaura odkryto tam wiele kręgowców, takich jak żółwie, krokodyle, ssaki oraz inne dinozaury. Bibliografię z publikacjami, z których pochodzą informacje zawarte w materiale, znajdziecie w opisie. Dziękuję i do usłyszenia.